Drogie dzieci, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejną lekcję biologii, tym razem o... To może zacznę od takiej historii. W czasie, kiedy jeszcze można było chodzić do szkoły, podczas katechezy siostra katechetka zadała dzieciom następujące pytanie. Drogie dzieci, chciałam Was zapytać, kto to jest? Ma gęste, puszyste futerko, długi ogon, uszka zakończone pędzelkami, jest koloru rudego i uwielbia orzeszki. No, kto to jest? Zgłasza się Krzyś z pierwszej ławki, mówi: proszę siostry, wszystko wskazuje na to, że to wiewiórka, ale jak znam siostrę, to chyba chodzi o Pana Jezusa. Nie, drogie dzieci, dzisiaj będzie lekcja o wiewiórce. Wiewiórka jaka jest, każdy widzi, ponieważ musimy pozostać w domu w tych ciężkich czasach, więc tylko mogę pokazać na zdjęciu, jak wygląda wiewiórka, mając nadzieję, że wszystkie, drogie dzieci, widziałyście kiedyś wiewiórkę. Wiewiórka żyje w naszych parkach, w naszych lasach. Czasem jest na tyle bezczelna, że nawet biegając między drzewami potrafi wspiąć się na człowieka i przeszukać jego kieszenie, czy nie znajdzie jakiegoś smakołyka. Ale to tylko w parkach, a parki to są takie miejsca, do których można było kiedyś wchodzić, kiedy nie było zagrożenia koronawirusem. Jak ono minie, myślę, że wszyscy sobie przypomnimy, jak one wyglądają. Dwie ciekawostki związane z wiewiórką. Pierwsza taka, jak wiewiórka je orzechy. No, bo żeby zjeść orzecha, my musimy posłużyć się dziadkiem do orzechów albo jakoś inaczej go zgnieść, żeby pozbyć się tej twardej otoczki, w której jest pyszny miąższ, środek. Wiewiórka nie ma dziadka do orzechów, nie ma młotka. Jak w takim razie rozbić orzecha, żeby dostać się do środka? No, wygląda to mniej więcej tak, że wiewiórka w dolnej szczęce ma dwa siekacze, które są od siebie niewiarygodne, oddzielone. Wiewiórka nie ma w całości dolnej szczęki, ale składa się ona z dwóch części połączonych mięśniem, który pozwala rozszerzać zęby, te dolne dwa siekacze, o tak jak oddzielać palec wskazujący od środkowego. Jak zwierzątko takie jak wiewiórka radzi sobie z orzeszkiem? Te dwa dolne ząbki wbija tutaj w najsłabsze miejsce orzeszka, tak jak ja zrobię to z nożem. Zobaczcie, wystarczy teraz wbity nóż, że troszeczkę przekręcę i mam nadzieję, że o, udało się rozgnieść, rozpołowić orzeszka, w ten sposób dostać się do pysznego środka.
Wiewiórka wbija te dwa ząbki dolne, a potem ma taki mocny mięsień tutaj, który powoduje, że te ząbki się rozszerzają i tak jak ja przy pomocy nożyka rozsadzają skorupkę orzecha, tak żeby dostać się do środka. Pierwsza ciekawostka. Aczkolwiek wiewiórka jest takim gryzoniem, bo właściwie wiewiórka jest daleką kuzynką i myszki, i bobra, i świstaka, wszystkich takich zwierzątek, nawet szczurka takiego, które pewnie niektórzy z Was mają, hodują w domu. Ona je nie tylko orzeszki, ale bardzo chętnie na przykład wyłuskuje nasionka drzew z szyszek. Je wszelkie możliwe ziarna, ziarenka, lubi owoce, uwielbia młode gałązki, a nawet grzyby. Zdarza się, że te wszystkie produkty spożywcze wiewiórka, zwłaszcza w okresie jesiennym, gdzieś tam próbuje sobie schować, zgromadzić, chociaż daleko jej do chomika. Chomik umie to spokojnie schować do jakiejś spiżarni, tak żeby potem wiedzieć, gdzie to ma, a wiewiórka tak znajdzie, chodzi, chodzi, biega z tym grzybkiem czy orzeszkiem, nie bardzo wie, gdzie go schować, coś tam utkwi w ziemi, coś do jakiejś norki, coś czasami do jakiejś dziupli, czasami nawet nie swojej, czasem coś tam na gałązkę. Wygląda trochę tak, jakby te grzybki suszyła, chociaż trudno wiewiórkę, która no, móżdżek ma nie za wielki, podejrzewać aż o taką zapobiegliwość. Bardzo często nie potrafi niestety sobie znaleźć tych zapasów, ale to też ma swoje dobre strony, bo jak te orzeszki tam porozkłada po tym lesie, to potem z nich wyrastają kolejne nowe drzewa, więc w gruncie rzeczy wiewiórka jest pożytecznym zwierzątkiem. Chociaż, no niestety też bywa szkodnikiem, bo lubi grasować w ptasich gniazdach i wybierać, wyjadać ptasie jajka, a nawet, i to już jest straszne, lubi czasami przekąsić sobie takie świeżo, niedawno wyklute pisklątko ku zmartwieniu innych ptaszków. 100 lat temu, kiedy Polska odzyskała niepodległość, wiewiórek było tak mało, że wprowadzono bardzo ostre prawa, restrykcje dotyczące ochrony tego zwierzątka, a po 10 latach wiewiórki się tak rozmnożyły, że zagrażały uprawom leśnym, bo niszczyły te wszystkie młode pędy drzewek, które dopiero co wyrosły i trzebiły ptactwo leśne, także zakaz ochrony ścisłej z wiewiórki zdjęto. 10 lat temu niespełna wprowadzono takie przepisy, które wzięły wiewiórkę pod znowu ścisłą ochronę, a 4 lata później już się okazało, że te wiewiórki znowu tak się gdzieś tam rozmnożyły i rozpanoszyły w lasach i parkach, zagrażając uprawom leśnym oraz innym zwierzątkom leśnym, zwłaszcza ptakom, że te przepisy o ochronie troszeczkę złagodzono, cokolwiek by to miało znaczyć.
Wiewiórka jest zwierzątkiem bardzo tajemniczym. Dlaczego? Bo jest bardzo ruchliwa, bo bardzo trudno ją obserwować. Możemy założyć czasami, pewnie widzieliście, kamery w gnieździe bociana i zobaczyć sobie, jak się tam ta rodzina bocianów miewa, obnosi z sobą, kiedy bocianica składa jajka, jak długo na nich przesiaduje, kiedy wykluwają się bocianie pisklęta. To wszystko jest takie ustabilizowane, bocian taki dostojny, wiadomo, chodzi we fraku, elegancko ubrany, a wiewiórka to jest po prostu no, taki trochę zwierzęcy menel, dlatego że ona no, ma jakiś tam dom. <laughs> No i tu jest też dziwactwo wiewiórki. Nie wiem, czy wiecie, ale ona buduje gniazda. To jest w ogóle ciekawa historia, bo my myślimy, że gniazda budują tylko ptaki. Nie, bardzo wiele ssaków, a wiewiórka jest ssakiem, buduje sobie gniazda. Orangutany, goryle budują gniazda, no więc małpy człekokształtne. No i wiewiórka też. Czasem rozpanoszy się w gnieździe wrony albo jakiegoś innego leśnego ptaka. Trochę sobie zaadaptuje to gniazdo na swoje potrzeby, to znaczy dorobi zawsze do niego daszek, a środek pięknie, miękko wyściele liśćmi i mchem, ale oprócz tego wiewiórka, ponieważ bardzo energicznie się porusza, przez to dość szybko się męczy, jak sobie potrzebuje uciąć drzemkę, to nie pogardzi gniazdem jakiegokolwiek ptaka, nieważne, że on tam gdzieś biedny, zrozpaczony lata, przerażony, bo ktoś mu wpakował się do mieszkania, nie pukając i nie prosząc o zgodę. Jeszcze jedna dziwna rzecz, wiewiórka potrafi latać. No, są takie wiewiórki, które potrafią szybować nawet na spore odległości, ale nawet ta nasza polska wiewiórka czasem zdarza się, że wykonuje tak długie, niesamowite skoki, że właściwie wyglądają one trochę tak jak taki krótki, bardzo nieporadny lot. Dlaczego? Wiewiórka ma zasadniczo dwie grupy wrogów. Pierwszym wrogiem są drapieżne ptaki. Nawet sowy i puchacze potrafią zapolować na wiewiórki, ale wiewiórka bardzo łatwo im ucieka, dlatego że bardzo często uciekając, wspinając się po pniu drzewa do góry albo schodząc w dół, trochę tak jak po krętych schodach, dookoła pnia. No i ptak wtedy jest bezradny, bo on nawet jeżeli latałby dookoła drzewa, to ma gałęzie, no to już tak nie jest łatwo, więc wiewiórka łatwo ucieknie drapieżnikowi, takiemu skrzydlatemu. Natomiast jest jeszcze jeden drapieżnik, przed którym jest ciężko uciec, to jest kuna leśna. To jest drapieżnik, który jest większy, mocniejszy i z którym wiewiórka właściwie nie ma szans. I nawet jak wiewiórka schowa się do dziupli, to kuna leśna potrafi tam się wcisnąć za wiewiórką i może jej zrobić krzywdę. Równie szybko i sprawnie ta kuna leśna, jak wiewiórka potrafi wspinać się po drzewach. No niestety ze schodzeniem w dół w przypadku kuny już tak łatwo nie jest, a wiewiórka Jest zręczniejsza, ale nade wszystko wiewiórka potrafi przeskoczyć z drzewa na drzewo, a czasem nawet z drzewa, z wierzchołka, no, na niższe znacznie partie drzewa, albo czasem nawet po prostu na podłoże. Wystarczy, że szeroko rozciągnie swoje łapki przednie, tylne, ogon, który jest puszysty, stanowi dodatkowy opór powietrza i już się robi z wiewiórczego futra coś w rodzaju spadochronu. I wtedy kunę leśną łatwo jest zgubić, pozostawić ją bezradną na wierzchołku drzewa, bo zanim ona stamtąd zlezie, no pewnie widzieliście czasami, jak kot wspina się wspaniale na drzewo, a jak schodzi, to już tak łatwo nie jest. Wiewiórka, tajemnicze zwierzątko, nawet nie wiemy, jak często wydaje młode, jak często rodzi młode. Niektórzy naukowcy mówią, że raz w roku, inni mówią, że zdarza się to wiewiórce częściej. No właśnie dlatego, że strasznie ciężko jest to zaobserwować. Nikt tego tak dokładnie nie potrafi sprawdzić i udowodnić. Ma od 3 do nawet 7 młodych, które rodzą się nagie, bez żadnej sierści, nie widzą przez cały miesiąc, mama je musi karmić. Dopiero po miesiącu się usamodzielniają troszeczkę, zaczynają się gdzieś tam bardziej ruszać, no i musi minąć parę tygodni, a zanim wiewiórka wydorośleje, to w ogóle musi minąć cały rok. To takie zwierzątko, które jest blisko nas, jest chyba najpopularniejszym i zauważcie, najczęściej widzianym przez nas dzikim zwierzęciem, bo czasem nawet nie trzeba specjalnie wychodzić z domu, żeby zobaczyć, jak gdzieś w pobliżu naszych domów, w sadzie, w ogrodzie albo w parku, albo nawet w gęściej zadrzewionej okolicy wiewiórka latem i jesienią, wiosną, a nawet zimą gdzieś tam sobie chodzi, czegoś szuka. Żeby zobaczyć sarny, to już częściej musimy gdzieś w bardziej wiejskie tereny się udać albo bardziej zalesione. No a wiemy o niej naprawdę bardzo niewiele, chociaż zwierzątkiem jest pięknym i wdzięcznym. No to co? Tyle o wiewiórce. Zapraszam, zachęcam do oglądania. Mam nadzieję, że ta lekcja biologii na temat wiewiórczy sprawi, że zainteresujecie się czymś, co jest małe, puszyste, rude, wygląda tak niewinnie i poczciwie, chociaż ma w sobie iskierkę drania, ptakojada i niszczyciela młodych gałązek tam, gdzie leśnicy troszczą się o odbudowę lasu.